Jeśli śpiewaliście kiedyś sto lat, sto lat marce Moto Guzzi, to właśnie się spełniło. Moto Guzzi w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym kończy sto lat i w te stuletnie urodziny przypadają między innymi nowe modele, nowa generacja V siedem i to właśnie te motocykle dziś testowałem. Ja jestem Barry, a wy oglądacie kanał motogen kropka p l. V siedem zawsze występowała w kilku wersjach i tym razem ta najnowsza V siedem, jej najnowsza generacja występuje również w nie jednej, ale w dwóch. Po mojej lewej stronie wersja Stone, po mojej prawej stronie wersja Special. O tym, czym się różnią dokładnie, to za chwileczkę. Ale chciałbym zacząć od krótkiego podziękowania dla wszystkich osób zrzeszonych wokół klubu Moto Guzzi Polska, od wszystkich miłośników Moto Guzzi, którzy kiedyś zaprosili mnie na swój zlot. Dzięki temu, że wsiadłem na poprzednią generację V siedem i pojechałem na tą imprezę, która odbyła się bodajże gdzieś na Roztoczu, to dopiero wtedy zrozumiałem, o co tak naprawdę chodzi w motocyklach Moto Guzzi. I dopiero wtedy odnalazłem prawdziwą przyjemność z jazdy takim motocyklem. I dzięki temu, i dzięki tym wszystkim życzliwym osobom, z którymi wtedy spędziłem weekend na tym zlocie, teraz podczas tych testów premierowych nowej V siedem wiedziałem, o co chodzi. Nie czułem się tutaj zagubiony, tylko rozumiałem dokładnie ducha Moto Guzzi i mogłem odnaleźć radość z testowania tych motocykli. No to zaczynamy. Przejdźmy do tego, co się pozmieniało w V siedem, bo być może część z Was już dobrze V siedem zna i zastanawia się teraz, no dobrze, ale to co nowego w takim razie na dwa dwadzieścia jeden? Zacznijmy od silnika, bo tutaj grube zmiany. Oczywiście wciąż mamy tutaj V dwa z wałem położonym wzdłuż osi motocykla, to się na szczęście nie zmieniło, natomiast tam w środku pozmieniało się już całkiem sporo, począwszy od e, samych cylindrów, głowic, przez e, wał korbowy, osiemset pięćdziesiąt generująca w tym momencie sześćdziesiąt pięć koni mocy, czyli o trzynaście koni więcej niż poprzednik i siedemdziesiąt trzy niutonometry, czyli też o trzynaście niutonometry więcej niż było to w przypadku poprzednika. Co bardzo ważne, to te osiągi nie zwiększyły się jedynie w maksymalnym zakresie prędkości obrotowych. To nie chodzi tylko o moc maksymalną i maksymalny moment obrotowy, bo chodzi tu tak naprawdę o cały przebieg krzywej oddawania mocy i krzywej oddawania momentu. Tak naprawdę w pełnym zakresie prędkości obrotowych i na dole, i w środku, i u góry mamy tutaj poprawę i to poprawę zauważalną, bo kiedy mówimy o wzroście mocy o dwa trzy konie, o dodatkowych dwóch newtonometrach, to większość z nas prawdopodobnie tego by nawet nie zauważyło. Tutaj jest to zmiana już zauważalna, V siedem zrobiła się w tym momencie zdecydowanie żwawsza, ma troszeczkę więcej pazura, ona wciąż bardzo fajnie brzmi, wciąż zachęca raczej do cruisingu, do fajnej, spokojnej jazdy, do czerpania przyjemności z takiej grzecznej jazdy, a nie chuligańskiej, ale zdecydowanie teraz ten ma więcej animuszu i te osiągi czuć, że się tutaj poprawiły i to jak najbardziej dla V siedem na plus. Co jeszcze ze zmian? No, pozmieniało się tutaj również coś niecoś w układzie smarowania, w układzie rozrządu. Włosi chwalą się, że tutaj mogli zaczerpnąć pewne rozwiązania, które sprawdzili już sobie w modelu V osiemdziesiąt pięć T T. Koniec końców mamy mocno odświeżony ten silnik w V siedem. Tutaj warto zaznaczyć, że zarówno w wersji Stone, jak i w wersji Special jest to dokładnie ta sama jednostka napędowa. Jeżeli chodzi o silnik, hamulce, podwozie, ramę, to w obydwu wersjach wszystko jest absolutnie identyczne. Włosi pozmieniali nie tylko w silniku, bo zmieniło się również coś niecoś w podwoziu. Rama została o dziesięć procent usztywniona, co znaczy dziesięć procent. No, w czasie jazdy to czuć, że rzeczywiście ten motocykl troszeczkę inaczej się w tym momencie zachowuje. Tej sztywności jest tutaj więcej. Ponadto zwiększono skok tylnego zawieszenia. Konstruktorzy zadbali też o to, aby poprawić troszeczkę komfort jazdy, szczególnie z naciskiem na komfort jazdy pasażera. Ta część motocykla powędrowała teraz nieco wyżej. Ta odległość pomiędzy kanapą do podnóżków pasażera jest troszeczkę większa, dzięki czemu pasażerki, tudzież pasażerowie z dłuższymi nogami nie powinny, nie powinni teraz narzekać na brak komfortu. Jazdy premierowe na nowych V siedem zorganizowano we Włoszech, niedaleko Rzymu, także mogliśmy pojeździć na nich w ich ojczyźnie. E, pogoda jeszcze nie do końca sprzyjająca, było chłodno, ale jak to na Moto Guzzi zawsze przyjemnie. Ja mam wrażenie, że te motocykle mają tylko jeden problem, jeżeli chodzi o wzrost ich sprzedaży. Otóż jestem przekonany, że sprzedawałoby się ich więcej i zyskiwałyby więcej nowych fanów i nowych klientów, gdyby dać ludziom możliwość pojeżdżenia na nich. Wprawdzie motocykle testowe są zarejestrowane, ale ludzie jakoś, którzy wcześniej nie słyszeli o Moto Guzzi, nie do końca chcą ich spróbować, a gdyby spróbowali, to mogliby się do nich przekonać. Tak było w moim przypadku. Dopóki ja oglądałem filmy o Moto Guzzi, oglądałem je na zdjęciach, to wiedziałem, że jest to fajny, elegancki motocykl, ale kiedy zaglądałem w dane techniczne, to czułem się zniechęcony. I dopiero wtedy, kiedy pokonałem na tym motocyklu kilkaset kilometrów, pojeździłem na nim po Polsce, tak jak wspomniałem, pojechałem na zlot fanów tej marki, to dopiero wtedy zrozumiałem, o co chodzi, zrozumiałem tą filozofię tej włoskiej marki.
Ludzie nie kupią Moto Guzzi dlatego, że spojrzeli w tabelkę z danymi technicznymi, nawet teraz, kiedy moc urosła o trzynaście koni. Nie kupią go dlatego, że obejrzą ten film, ale kupią go wtedy, kiedy się na nim przejadą. Jestem przekonany, że do wielu z Was ten motocykl by trafił, tylko że trzeba to po prostu poczuć i zrozumieć. Moto Guzzi ma w sobie coś absolutnie wyjątkowego. W tej nowej V siedem trzeba przyznać, że to, co najważniejsze, pozostało. Ten silnik, bardzo charakterystyczny. Ja tutaj nie mówię o wibracjach, ten silnik pulsuje, to jest trochę jak bicie serca. Kiedy siedzicie na gutku, odpalacie ten silnik, on się tak fajnie, cały motocykl przechyla lekko na prawą stronę i później kiedy jedziecie, to nie są denerwujące wibracje, tylko to są... To jest taka pulsacja tego motocykla, którą po prostu chcecie czuć, bo ona generuje dodatkowe emocje. Czujecie, że ten motocykl żyje. I dokładnie to samo usłyszałem od fanów Moto Guzzi. A później sam to poczułem i zrozumiałem. I dlatego teraz tak bardzo się cieszę, że znów miałem możliwość pojeździć na tych wspaniałych motocyklach. Za nową V siedem trzeba będzie zapłacić około czterdziestu tysięcy złotych. Kupując taki motocykl trzeba mieć świadomość kilku jego, no właśnie nie powiem wad, kilku jego cech charakterystycznych. Otóż nie jest to motocykl do szybkiej sportowej jazdy, do agresywnego zasuwania po zakrętach i musicie być tego świadomi, zanim na niego w ogóle wsiądziecie. Wprawdzie dzisiaj jeździliśmy tutaj po zakrętach w okolicach Rzymu całkiem szybko i całkiem żwawo, ale w pewnym momencie przypomniałem sobie, że okej, to nie do tego ma służyć Moto Guzzi V siedem. To jest motocykl do tego, żeby czerpać czystą przyjemność z jazdy. Z jazdy raczej spokojnej. Oczywiście tej mocy jest teraz więcej i w hamulcach też coś niecoś tutaj poprawiono, no ale wciąż to tylko jedna tarcza przy przednim kole. To kawał solidnego motocykla, naprawdę bardzo starannie zbudowanego, przyjemnie wykończonego, eleganckiego, pięknego, ale nie służącego do szybkiego cięcia winkli. I przekonacie się o tym chociażby po tym, że tak jak już powiedziałem, nie hamuje tak jak współczesne sportowo nastawione nakedy, nie skręca tak jak motocykle sportowe, a jego rama, chociaż usztywniona, wciąż nie będzie się zachowywała tak jak rama w najnowszych japońskich sportowych nakedach. Ale w tym motocyklu chodzi o coś innego i jak to zrozumiecie, to już nie będzie trzeba nic tłumaczyć. O tym, że mamy tutaj przeniesienie napędu za pośrednictwem wału, o cechach charakterystycznych innych tej marki, o jej historii nie będę teraz opowiadać, bo to miał być tylko krótki film, w którym pokażemy Wam, że na świat przyszła nowa V siedem.
Jedyne, o czym jeszcze mogę tylko wspomnieć, a chyba o tym nie powiedziałem, to liczne malowania. Tutaj obok mnie stoją dwie wersje i widzicie dwa malowania, ale tych malowań jest oczywiście znacznie więcej, zarówno wersja Stone, jak i wersja Special. Dopasujecie je do swojego gustu albo do gustu swojej małżonki. Ja osobiście wybieram tego w tej wersji i w tym malowaniu. Do zobaczenia w kolejnych filmach albo na jakimś zlocie Moto Guzzi, jeżeli złapiecie bakcyla. Cześć!